Dzień dobry, witamy Was serdecznie w ten piękny majowy dzień. Znowu przybywamy do Was z kilkoma nowościami, inspiracjami i ciekawymi wydarzeniami, które już za niedługo się odbędą i do których chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić.
Tak szczerze mówiąc, to muszę przyznać, że wspaniale jest być na zewnątrz właśnie w maju, kiedy ptaki śpiewają, kiedy jest piękny dzień. Ale wracając do tematu, mamy dla Was nowy kurs, tak, nowy kurs, tym razem tylko dla mężczyzn, kurs Jak być dobrym mężem. Bardzo ciekawa, inspirująca treść. Myślę, że faceci znajdziecie tam dla siebie rzeczy, o których być może jeszcze nie wiedzieliście, także zachęcamy, można się zapisywać i można rozpoczynać.
Jeśli jesteście już z nami jakiś czas, to wiecie, że w newsletterze prezentujemy nową serię Razem w misji Jezusa. Ona ma swoje premiery na YouTubie i tam też możecie je zobaczyć. W tym odcinku Emilian rozmawia z Bogusią Król, która opowiada o swojej służbie Szukając Boga, między innymi o śniadaniu dla kobiet, ale też o cudach każdego dnia, których pani Bogusia jest autorką. I właśnie do nich też chcielibyśmy Was zaprosić. One są dostępne na naszej aplikacji na przykład, też na mediach społecznościowych i też można się zapisać na prenumeratę mailową. Dlatego serdecznie Was zapraszamy, żeby zacząć każdy swój dzień właśnie od takiej inspirującej myśli i rozwijać swoją relację z Panem Bogiem każdego dnia.
Nadszedł też czas, żeby podzielić się z Wami nowym numerem Słowo na Dzisiaj. To taka broszurka, w której mamy rozważania na kolejne 3 miesiące, począwszy od czerwca. Także zachęcamy, forma papierowa, forma elektroniczna, aplikacja. Bardzo fajne, inspirujące rzeczy. Naprawdę powiem szczerze, że staram się czytać codziennie, bo ma to pewną wartość, którą niesie w moje życie też. Także zachęcam.
Była już propozycja dla mężczyzn, teraz propozycja dla kobiet. Wszystkie kobiety serdecznie zapraszamy Was 2 lipca na śniadanie dla kobiet. Oczywiście w Wiśle, w hotelu Gołębiowskim. Mamy zaplanowany wspaniały program inspirujących gości. Zachęcamy do tego, żeby już teraz sobie ten dzień zaplanować i też sprawdzać informacje na stronie śniadaniedlakobiet.pl, gdzie za niedługo będzie otwarta rejestracja, gdzie będzie można właśnie otrzymać wszystkie informacje. No i po prostu weźcie ze sobą swoje koleżanki, przyjaciółki, córki, mamy i przyjedźcie do Wisły.
Zazwyczaj ile osób się spotykało na śniadaniu dla kobiet?
Oj, kiedyś to było ich bardzo, bardzo dużo. Około 1000 osób nam towarzyszyło i mamy nadzieję, że i teraz będzie nawet i więcej.
No właśnie. Słuchajcie, i tak na koniec jeszcze dwa artykuły na naszych blogach. Szczególnie jeden przykuwa osobiście moją uwagę, dlatego że w tytule jest napisane dlaczego. I wydaje się, że lubimy zadawać takie pytania, a jeszcze bardziej lubimy znajdywać odpowiedzi na pytania dlaczego. I właśnie tam są też odpowiedzi, więc zachęcamy, bardzo fajne, inspirujące treści.
I to już wszystkie informacje, które mamy dla Was na dzisiaj. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia już w czerwcu.
Do zobaczenia.